Cześć, to Karol, CHRONEO. Dzisiaj bardzo ciekawy test porównawczy Rolexa Submariner w dwóch wersjach. Wersji, która jest aktualnie produkowana od dwa tysiące dwunastego roku, którą widzicie po prawej stronie, i jego poprzednika z lewej strony. Rolex Submariner to tak naprawdę absolutna klasyka, trochę jak Porsche dziewięćset jedenaście. Można powiedzieć, że banalny wybór, a z drugiej strony fakt, że tak wiele osób przez tak wiele lat go wybiera i potrafi nosić jako jedyny zegarek, potwierdza trochę, jak dobry jest to zegarek. Może oczywisty, może wśród fanów zegarmistrzostwa nie jest to bardzo ceniony model ze względu właśnie na jego popularność i na ilość kopii, ale ja bardzo lubię te zegarki i uważam, że nie należy na nie patrzeć z perspektywy tego, co sądzą o nich inni, ale spróbować sobie chwilę ponosić na nadgarstku i zobaczyć, jak fajne, jak uniwersalne są. I tutaj odpowiemy sobie na pytanie, czy lepiej wybrać nowy, czy stary. CHRONEO to serwis, na którym możesz wymienić swój zegarek na nowy. Wejdź na naszą stronę chroneo kropka p l i sprawdź aktualną ofertę. Na wstępie chciałem zaznaczyć, że nie mam odpowiedzi, który z tych zegarków jest lepszy. Chyba najlepszą odpowiedzią jest to, że mam oba. One są różne, mimo że się wydają bardzo podobne i są tymi samymi modelami, tylko jeden jest po prostu nowszy, drugi jest starszy, to tam się zadziało dużo subtelnych zmian, które sprawiają, że to są zupełnie inne zegarki w odczuciu. No to myślę, że idealnym przykładem jest właśnie to Porsche dziewięćset jedenaście, że to dalej są dziewięćset jedenaście, ale jak jeździcie starszym, to one są zupełnie inne w prowadzeniu i w tym w ogóle, jakie czujecie od tych nowych. I trochę tak samo jest tutaj, bo to, co się zmieniło, to starszy zegarek ma bezel, czyli tą taką podziałkę minutową, która jest naokoło tarczy, wykonany z, ze stali. Tutaj w nowszej wersji już jest ceramika. Zmieniła się bransoleta, jej jakość i też ciężar i, i wykonanie. Zmieniło się zapięcie. O tym zaraz poopowiadam trochę więcej. Ale to przede wszystkim to, co się zmieniło, to wielkość na nadgarstku, czyli te uszy, które tutaj widzicie, są dużo szersze, ale też jakby odczucie, które jest związane z tymi zegarkami, no bo ono jest różne. Patrząc na ten starszy, no to tutaj widzimy, że jest na przykład większa subtelność tego zegarka, czyli są mniejsze indeksy, są mniejsze wskazówki. Ten bezel, który jest matowy, jest wykonany ze stali, on się tak nie rzuca w oczy jak bezel w, w nowszej wersji, który jest o wiele bardziej biżuteryjny, ale też o wiele bardziej widać, że jakby jakość, która jest w, w tym zegarku, jest współmierna z tym, ile on kosztuje. No i tutaj są takie drobne rzeczy, jak zobaczycie w środku, ten taki ring stalowy jest z, z napisem Rolex, są większe wskazówki, ten zegarek jest w ogóle czytelniejszy. No i na ręku on, on inaczej leży, inaczej zarówno ze względu na wielkość, jak i też samo odczucie, przede wszystkim ze względu na ceramikę, tak? No bo ta ceramika na bezelu zmienia to, jak on się świeci.
i jest bardziej biżuteryjny. No, ale są takie drobne detale, które, które zmieniają dużo. Nawet zobaczcie to zapięcie u góry, ono jest takie blaszkowe i naprawdę nie, nie spodziewalibyście się pewnie po zegarku za tyle pieniędzy tak prostego zapięcia, które, które ma w ogóle wrażenie, że, że zaraz się zepsuje, ale ono się nie psuje, bo ludzie noszą te zegarki całe życie i nic się z nimi nie dzieje. Z drugiej strony w nowym zegarku mamy już zapięcie, które jest naprawdę dziełem sztuki inżynieryjnej, ale ja lubię ten klimat <laughs> właśnie tego u góry zapięcia z tym trochę absurdalnym odwzorowaniem bransolety na nim, z tym, że można je łatwo mm, rozszerzyć i zwężyć. Wystarczy, że macie jakąś igłę albo wykałaczkę i możecie po prostu zmienić jego wielkość. I ten zegarek noszę też trochę luźniej i on ma taki styl, który zawsze uwielbiałem, zawsze będąc we Włoszech i widząc wiele osób, które go noszą, on mi się po prostu podobał i jest w nim dość dużo klimatu, który po, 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 potrafi sprawić, że wybaczam mu to, że jego zapięcie nie jest takie jak w tym nowym. Jak tutaj widzicie, to zapięcie po prostu jest chyba najlepszym, jakie znam z wszystkich zegarków. Jest bardzo pewne, ma mikroregulację i to w bardzo szerokim zakresie, czyli możecie go sobie rozszerzyć, możecie go sobie zwężyć w ciągu dnia i ten zegarek będzie dla Was zawsze idealnie dopasowany. To, co natomiast jest wyzwaniem w tym teście, to czy porównanie zegarków to powinno być porównanie ich specyfikacji technicznej i jakości materiałów, czy tego, jak się z nimi czujemy na nadgarstku, no bo na koniec to i tak najlepszy czas będzie w naszym telefonie. Ja się skłaniam bardziej do tej drugiej wersji i powiem Wam szczerze, że te, te zegarki różnią się tym, że naprawdę inaczej się noszą i to są niby niuanse dla kogoś, kto nie jest mocno w zegarkach, ale jak zaczynacie je nosić, to one są zupełnie inne. Pięciocyfrowe referencje, czyli ten starszy, uwielbiam latem, gdy jest ciepło, gdy on po prostu może być luźno zapięty na nadgarstku. Z drugiej strony ta nowsza referencja jest o wiele lepsza zimą, gdy nadgarstek się zmniejsza i on po prostu tak po nim nie, nie lata kolokwializując. I oczywiście <laughs> najlepiej jest mieć dwa, ale to, do czego Was zachęcam, to żebyście je po prostu porównali i założyli w miarę możliwości jeden i drugi nadgarstek przed tym, jakie ewentualnie kupicie, bo one mają dwu, dwa tak naprawdę klany swoich wyznawców i każdy będzie Was przekonywał, który jest lepszy. Ja nie mam takiej jednoznacznej odpowiedzi. One są różne. Jeden jest bardziej dominujący, drugi jest bardziej, nawet nie nobliwy, ale po prostu przypominający starsze czasy. I ciekawi mnie Wasza opinia w komentarzach, którą mam nadzieję zawrzecie, który według Was jest lepszy i który byście kupili, a może w ogóle Rolex Submariner to jest coś, co tak naprawdę kompletnie Was nie obchodzi, te zegarki są dla Was banalne.